Jestem krupierem. Rozdaję tu karty.
Zostanę raperem. Mama dzisiaj mi powiedziała, żebym został raperem, bo ja wchodzę, wchodzę do góry, nie?
Dawaj.
Do kuchni matka stoi, nie?
Kurwa, znowu ludzie.
<laughs>
<laughs> A ja do mamy, nie?
Trzeba blokadę dać jakąś potem.
Plus i minus to jedyne co wi...
U, ej, zaświeciło się.
Tam bym coś powiedział, nie?
Dawaj, ja mam pomysł, nie?
Tu trzeba dać blokadę, bo tu jest taki tłok, że ja pie...
Czekaj, położę.
kurwikłaki jeżdżą.
Proszę uważać. Ja mam pomysł, nie? Ja będę udawał Slendermana, ty mnie nagrasz, nie?
Ale teraz długie to nie widać.
Bo ja mam...
Ale idź tam bardziej.
Ale to czekaj, to trzeba, bo muszę obrócić.
Dawaj w las.
W las, jak ktoś pojedzie. Idź, idź się tam schować w krzaki, proszę.
I wybiegnij, wybiegnij.
No, zaszeleszcz, jak ktoś pojedzie, to coś zaszeleszcz, proszę.
Widać, jakbyś był, nie wiem, siatką na zakupy powieszoną na drzewie. Co ty? Popijam se Red Bullka, palę se e-szluga. Twoja stara na mą pałę mówi długa.
Kurde, musiałem wchodzić ja. O, czekaj. A tu zdejmę to ci... No jak i tuwa. Się wytnie i będzie na Insta.
Wrzuć to, co mi się uda. Dobra, to co się uda, to masz wrzucić. Chuj nie wyszło.
To była moja najlepsza sztuczka, kurwa. Nigdy w życiu jeszcze tyle razy nie podbiłem, stary, nie?
E, miałem już to zrobić wcześniej, ale e, teraz jak mam aparat, to na pewno to zrobię, bo ćwiczę kalistenikę od roku, e, plus jeszcze pół roku siłowni. Nigdy nie miałem takiego sześciopaka legitnego. trzydzieści dni e, tysiąc, po tysiąc skoków na dzień na skakance. Mój cel na, ten, na te wakacje to jest nauczyć się w końcu stać na rękach, bo trochę wstyd tak po roku nie umieć. Ważę dokładnie siedemdziesiąt dwa kilo. Jezus Maria. Musiałem wyłączyć i włączyć aparat, bo tylko wtedy łapię ostrość, jak sobie nastawiam na wyłączonym nagrywaniu. To jest przejebane w sumie. Bo by mi znikło, bym musiał drugi raz wchodzić. Aż. Wyobrażacie to sobie? Drugi raz wchodzić? Na wagę? Ja już to raz przeżyłem, raz to wycierpiałem. Jeszcze drugi raz mam to zrobić. Siad! Siad! Nie! Hop, hop! Dobry pies!
Jeszcze ten aparat teraz mam bez statywu, nie? I jakby już w tym momencie wiem, że pierwsza rzecz, w sensie już w tym momencie, od razu jak kupowałem wiedziałem, ale powiedzmy, że teraz już przekonałem się w stu procentach, że pierwsza, pierwsza rzecz, którą właśnie muszę kupić, to statyw, gdyż jak mam tak rękę i chciałem właśnie coś nagrać, co w sumie zaraz będę mówił, to trzęsie mi się i ten to obraz jest taki, słychać tylko jak ten, jak cały czas ręką przesuwam po aparacie, bo staram się, żeby, no staram się to jakoś utrzymać, nie? Zmieniam pozycję dłoni, bo mi się trzęsie, bo nie jest lekki, nie jest mały. No zabieram się za pisanie scenariusza do ławnika. E, myślałem, bo wiadomo, ktoś może powiedzieć, no cringe, nie? Że tam jakiś tam film będzie paruminutowy i ty będziesz scenariusz pisał, będziesz nie umiał normalnie, inaczej, nie? Ale scenariusze istnieją po coś, po coś ludzko się wymyśliła.
Okej.
I no skoro normalnie filmu, ten, ludzie, którzy zajmują się filmem, wykorzystują scenariusze po coś, nie? To jakby no, może będzie lepiej, jak będą miał scenariusz, bo od razu zauważyliśmy problem przy kręceniu pierwszego ławnika, że jakby miałem cały plan w głowie, ale nie miałem do końca wszystkiego w głowie, każdej kwestii, żeby każdemu mówić, co ma mówić. Myśleć bardziej nad tym, że w ogóle, kurwa, czemu się tam będziemy odzywać i w końcu wyszło na to, że specjalnie tak zrobiłem, żeby było krótko, żebyśmy się nie odzywali za dużo. Teraz w tym momencie pewnie parę godzin mi zajmie oglądanie krótkich filmów na YouTubie, horrorów e, anglojęzycznych. Potem, kiedy już będę właśnie w nastroju, może podpatrzę jakieś właśnie pomysły. No ale jak już to wszystko popatrzę, podpatrzę to i będę w nastroju, to właśnie będę robił plan ramowy, a potem kwestia po kwestii, emocja po emocji będę opisywał. Nie wiem, wydrukę, wydrukuję to albo jakoś wyślę im, nie wiem. W sumie to nie wiem, ile ja tu mogę siedzieć na tym komputerze, bo to ogólnie ja nie mam swojego komputera, to jest komputer brata, ja kiedyś miałem laptopa, którego spaliłem. Pyk, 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 pyk.
Jakieś studio.
Może się Alex nauczy ten, nie wskakiwać pod koła. Bo on lubi od boku.
Kasacja tak zwana.
No. Jest wyścig. Myknął cię.
Dawaj.
Tylko nie przejedź go!
Ej, bo tu jest jakieś zdobywanie funduszy. Że o co chodzi, że wspieranie kanału jakby? Że jakby można wesprzeć dany film? Kliknę w to. Gdzie się zdobywa fundusze? W ogóle o co chodzi? Znaczy wiem, bo tu dużo ludzi jakby na tych na przykład kanałach. O, tu jest coś. Jakieś darowizny. Całkowita zebrana kwota. O, tu można.
To się nazywa lewica, kurwa. Właśnie lata.
Polizałeś obiektyw. Kurwa, muszę wytrzeć.
Też chciał pająka.
To jest Alex. Alex jest psem. A to jest Paweł.
A ja jestem człowiekiem.
Pierdolisz, że psem.
Normalnie. Bez zająknięcia. Stary lalunia.
Dobra, idź się schowaj w krzakach. O, ktoś tu idzie.
Pojebało cię. Ty widzisz, kurwa, żeby ktoś szedł?
<laughs> Ale jak ktoś tam będzie na samym końcu, to idź. Ale już się przygotuj, bo cię zobaczą.
I on wyskoczy.
Idzie ktoś, idzie, idzie.
I my, i my też, ale musisz tak...
Ale nie chcę się błaźnić, kurwa.
Szymon, nie, nie.
Ja nie bawię się w dubiela, szanujmy się.
Jeden był.
To jak e, widzieliście te pranki z klaunami?
Tak.
Że typ z maczetą albo z piłą łańcuchową.
Albo chłop se idzie, idzie se na parkingu chłop, nie? Wieczorem i nagle chłopie wychodzi z windy. Chłopie, to by było coś, a nie.
Albo, st albo stary, że, e, że wchodzisz do przejścia podziemnego, a tam typ pocięty niby i ten odpala piłę łańcuchową i leci za typem.
Tu Stevie dostaje plecy.
A raz, raz ten klaunowi wpierdolili, <laughs> bo bez sprzętu był i tylko benzyną lał na samochód.
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。